Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy na dzisiejszej konferencji prasowej, wyborczej konferencji prasowej z udziałem pana ministra Tomasza Siemoniaka, z udziałem pani wojewody, z udziałem panów parlamentarzystów, z udziałem kobiet wszystkich, które biorą udział w akcji Kobiety na wybory, ale nie tylko. Tak jak zaznaczyłem na początku, spotykamy się wyborczo. Chcemy powiedzieć o naszych aktywnościach w regionie opolskim. Za chwilę oddam głos panu ministrowi. Chciałbym Państwa prosić, Państwa jako przedstawicieli mediów, do tego, aby się pojawiać na naszych wydarzeniach prowadzonych wielotorowo. Sztab Rafała Trzaskowskiego w Opolu ma swoje zadania do wykonania, ale niezależnie są prowadzone akcje Kobiety na wybory, Młodzi na wybory. Te akcje są prowadzone w różnych miejscach naszego regionu. Będziemy Państwa o tym systematycznie informować, będziemy o tych aktywnościach, na te aktywności nasze zapraszać, abyście Państwo byli i relacjonowali to, co robimy, jak przekonujemy o potrzebie zmiany na funkcji prezydenta Polski i o tym, że Rafał Trzaskowski jest najlepszym kandydatem. Będziemy Państwa informować z odpowiednim wyprzedzeniem. Za tydzień mamy święta wielkanocne, więc z naturalnych powodów ta działalność polityczna i agitacyjna będzie ograniczona, ale mamy 5 tygodni do wyborów, kalendarz jest nieubłagalny, stąd ta dzisiejsza konferencja prasowa, aby wybrzmiały niektóre nasze informacje, bo w tych kilku dniach do świąt będziemy oczywiście prowadzić kampanię bardzo intensywnie i zdecydowanie i zaraz po świętach przystąpimy do dalszych działań agitacyjnych. A to, że kampania weszła w moment bardzo decydujący, to Państwo doskonale wiedzą. My również spotykamy się z wieloma sygnałami, że ta kampania przeszła na taki poziom merytoryki i wymiany zdań na argumenty. Panie ministrze, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, równo za 5 tygodni będą się rozstrzygały losy tego, kto będzie prezydentem Rzeczpospolitej. To decydujący czas w tej kampanii. Robimy wszystko, żeby następnym prezydentem Rzeczypospolitej był Rafał Trzaskowski, najlepszy kandydat, doskonale znany też w województwie opolskim, tu w Opolu wielokrotnie bywał, zna dobrze problemy województwa opolskiego. Działamy na wszystkich możliwych polach, mobilizują się kobiety, kobiety z Trzaskiem.
Mobilizują się samorządowcy. Gorąco apeluję do wszystkich mieszkańców Opola i województwa opolskiego o to, aby w tych decydujących 5 tygodniach nie odstawiali nogi. Jeśli im zależy na Polsce, na przyszłości Polski, na bezpieczeństwie, niech działają na rzecz kandydatury Rafała Trzaskowskiego. Można rozdawać ulotki, można powiesić baner na swoim ogrodzeniu czy balkonie, można też w internecie działać, pisać, polubiać. To wszystko jest realnym wkładem w kampanię wyborczą. Te 5 tygodni przepracujemy bardzo solidnie we wszystkich powiatach, we wszystkich miejscowościach. Tutaj siła Koalicji Obywatelskiej w województwie opolskim jest bardzo duża. Samorządowcy, wojewódzcy, powiatowi, gminni będą się bardzo mocno w te wszystkie działania włączać. Mówił sekretarz, marszałek Robert Węgrzyn o tych różnych formatach. Młodzi na wybory, kobiety na wybory. My z Robertem Węgrzynem, Witkiem Zebaczyńskim, Tomkiem Kostusiem reprezentujemy frakcję nieco starsi na wybory, ale też
Co widać też.
gorąco o to apelujemy, żeby wszyscy mieszkańcy Opolszczyzny, którym zależy na Polsce, wzięli sprawy w swoje ręce i 18 maja głosowali na Rafała Trzaskowskiego. Nie zmarnujemy przez te 5 tygodni już ani godziny. Są święta, jest majowy weekend, ale 18 maja wszyscy jesteśmy w Opolu i w innych miejscowościach po to, żeby tu na Rafała Trzaskowskiego zagłosować.
Szanowni Państwo, za chwilę poproszę do głosu panią wojewodę, panią Monikę Jurek, ale chciałbym jeszcze jedno zdanie powiedzieć niezmiernie istotne z naszego punktu widzenia. Otóż chcieliśmy zaapelować i poprosić naszą konkurencję polityczną o przestrzeganie zasad fair play w kampanii wyborczej. I nie mówię o tych wydarzeniach, które widać przed kamerami i które są relacjonowane przez media. Mówię, a może przede wszystkim o tych wydarzeniach, które są robione po cichu. Mówiąc wprost, prosimy o nie niszczenie materiałów wyborczych naszego kandydata, a spotykamy się z zakrojoną akcją na bardzo szeroką skalę i my staramy się tych zasad fair play dotrzymywać i zachowywać i o to prosimy też naszą konkurencję. Nie będę apelował o uczciwość, bo dla wielu to jest pojęcie bardzo względne i może być opacznie rozumiane, ale prosimy o zachowanie zasad, które powinny się w kampanii wyborczej, których powinno się przestrzegać. Pani wojewodo, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kolejny piękny dzień. Takim pięknym dniem był również 8 marca, kiedy rozpoczęłyśmy naszą kobiecą kampanię wspierającą kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego. 8 marca rozpoczęłyśmy my, opolskie, ale i polskie kobiety, swoją działalność. Bardzo wiele się od tego czasu dzieje. Przypomnę choćby wczorajsze i dzisiejsze wydarzenia, które mają miejsce w całej Polsce. Kobiety spotykają się w różnych miejscach, w 60 ponad miastach.
I pytają inne kobiety, czego oczekujemy od naszego przyszłego prezydenta, jakie są nasze troski, jakie są nasze potrzeby w różnych obszarach i edukacji, i zdrowia, i sprawy rodziny. I bardzo mocno wybrzmiewa na zbieranych przez nas karteczkach, postulatach do prezydenta temat bezpieczeństwa. Myślę, że te wszystkie działania, za które już dzisiaj dziękuję, nie tylko koordynatorkom 12, które są na terenie naszego województwa, ale też wszystkim paniom, które nie szczędzą swoich sił i czasu, pomimo tego, że jesteśmy bardzo zabiegane, ponieważ pełnimy wiele różnych ról, szczególnie teraz w tym okresie przedświątecznym, ale muszę powiedzieć, że kobiety nie zwalniają, są wszędzie, można na nie liczyć. Opolskie kobiety z Trzaskiem, kobiety na wybory, to są nasze akcje, które będziemy jeszcze realizować i równie wspierani przez naszych panów dążyć do tego, żeby ta kampania miała bardzo pozytywny oddźwięk i naszym kandydatem, żeby był Rafał Trzaskowski.
Kobiety zasługują na brawa. Brawo za waszą akcję. Pan poseł Tomasz Kostuś, bardzo proszę.
Tak. Szanowni Państwo, pan Robert Węgrzyn, sekretarz Platformy Obywatelskiej, apelował do komitetów wyborczych o zasady fair play. Ja chciałbym zaapelować do wszystkich uczestników do tego, by powściągali swoje emocje. Niedaleko stąd, 200 kilometrów stąd, w Bolesławcu, podczas spotkania pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego z wyborcami doszło do próby użycia gazu łzawiącego przez jednego z uczestników. Jeżeli nie chcemy, żeby powtórzyła się tragedia, jaka miała miejsce w Gdańsku, mówię tutaj o tragicznej śmierci pana prezydenta Rafała, przepraszam, prezydenta Adamowicza, musimy powstrzymać te emocje, które są wysokie, a będą jeszcze, jeszcze większe. To taka pierwsza uwaga. Sprawa następna. Wczorajsza debata w Końskich udowodniła, że pan prezydent Rafał Trzaskowski jest nie tylko najpopularniejszym polskim politykiem, jest nie tylko osobą, która cieszy się w tych rankingach wyborczych najwyższym zaufaniem społecznym, ale też jest osobą, której wiedza, doświadczenie, umiejętności stawiają na najwyższym podium, że jest osobą bezkonkurencyjną na tle swoich kandydatów. Jego zachowanie, to, że odpowiadał na wszystkie pytania, że w przeciwieństwie do swoich konkurentów, w przeciwieństwie do Nawrockiego był spokojny, był opanowany, to jest gwarancja tego, że będzie pełnił urząd prezydenta Polski w sposób najlepszy z możliwych, że jest do tego bardzo dobrze przygotowane. I sprawa ostatnia, w ten piękny niedzielny dzień tu w Opolu, dzień wielkich emocji, bo to przecież Odra Opole gra dzisiaj z Wisłą Kraków, bo to wizyta pana ministra Tomasza Siemoniaka. Pokazujemy, że ta kampania, ta pierwsza część kampanii, która przed nami, te blisko 30 dni są bardzo ważne i wszyscy z wielką determinacją i wielkim zaangażowaniem pomagamy Rafałowi Trzaskowskiemu, pomagamy przez obecność na takiej konferencji, poprzez bezpośredni kontakt z wyborcą, poprzez kolportowanie ulotek i materiałów wyborczych, bo stawka tych wyborów jest bardzo wysoka. Wszyscy za Rafałem, kobiety za Rafałem, samorządowcy za Rafałem, Opole za Rafałem, Opolskie za Rafałem, Polska za Rafałem. Dziękuję.
Pan poseł Zembaczyński, bardzo proszę.
Dziękuję. Szanowny Panie Ministrze, Pani Wojewodo, wszyscy zacni zgromadzeni samorządowcy, kolego pośle. Potrzebujemy ponad 10 milionów powodów do tego, żeby zagłosować na Rafała Trzaskowskiego, żeby wygrał te wybory. Ponad 10 milionów powodów w sercu z każdego z nas będzie się rozstrzygać, żeby te wybory były wygrane przez Rafała. Ja mam swój osobisty powód i znajduję go na materiale Rafała Trzaskowskiego. Chodzi o Prezydencki Fundusz Inwestycyjny. To jest pomysł na to, żeby 2 miliardy złotych trafiało do takich miast jak Opole, również mniejszych miast Opolszczyzny i służyło samorządowcom do tego, żeby ten lokalny potencjał zwiększać, żeby inwestować te pieniądze po prostu w lokalne potrzeby dla jakości życia mieszkańców. W mniejszej perspektywie nie tylko tych gigantycznych miast i ośrodków. Dlatego w tak zacnym gronie z udziałem pana ministra, wszystkich tutaj obecnych wspieramy Rafała Trzaskowskiego, zachęcamy do tego, żeby korzystać z takich materiałów wyborczych, które w dalszym ciągu powinny znaleźć miejsce na państwa płotach oraz do wsparcia w internecie, bo tam też toczą się wybory. Wszystkie badania wskazują na to, że rola internetu coraz bardziej istotna, staje się właściwie rozstrzygająca dla niektórych grup wyborców. Więc kiedy mówimy kobiety naprzód, kiedy mówimy młodzi naprzód, to powiedzmy wszyscy do internetu naprzód za Rafałem i każdy po jednym pozytywnym komentarzu jest w stanie się przyłożyć do tego zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Pani Przewodnicząca Rady Miasta Opola, Barbara Kamińska.
Panie ministrze, szanowni państwo, każdy dzień, każda godzina przybliża nas do 18 maja, czyli do tego dnia, w którym będziemy podejmować jedną z najważniejszych decyzji dotyczącą wyborów, czyli na najwyższe stanowisko w państwie. Ale też każdym dniem i całym swoim życiem i doświadczeniem Rafał Trzaskowski udowadnia, że jest jedynym kandydatem, który w pełni zasługuje na to, aby piastować to stanowisko. Dlatego wszyscy dzisiaj, w każdej tej godzinie, w każdym dniu rozmawiajmy z najbliższymi, rozmawiajmy z sąsiadami i przekonujmy do tego, że ta decyzja będzie miała ogromne znaczenie nie tylko dla sytuacji gospodarczej, ale również dla bezpieczeństwa naszego kraju. I tak jak mówili moi przedmówcy, powieszony baner, rozdana ulotka, rozmowa, jak również Like na Facebooku, ale nie z hejtem, tylko ten pozytywny, myślę, przekona wszystkich tych innych, którzy zastanawiają się, pójść na wybory czy nie. Tak, pójść zagłosować za Rafałem i przede wszystkim jeszcze zagłosować z pełnym przekonaniem, że to nie tylko nadzieja, ale pewność na lepszą Polskę. Dziękuję.